Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie dzisiaj. E, po długiej przerwie kolejne, e, postaram się, będę na, <laughs> witam Was na live'ach. Dajcie znać, czy mnie widać, czy mnie słychać. E, napiszcie mi, skąd jesteście i chwilę poczekamy. Natomiast dzisiaj temat jest e, taki, który pojawił się, e, nie widać mnie, który pojawił się jakiś czas temu podczas jednej z rozmów. Pomyślałem sobie, że, że warto go, warto go, mm, warto go zgłębić, a mianowicie kiedy randkować po rozstaniu. Czyli jest sytuacja, no zdarzyła się taka sytuacja, że dajcie znać, czy mnie słychać, bo takie mam wrażenie, że może mnie być nie słychać, ale żebym miał pewność. Raz, dwa, raz, dwa, on teraz chyba powinno być lepiej. <clears throat> Słychać mnie? Dajcie w komentarzu, czy mnie słychać. A <clears throat> mianowicie, gdy zdarzy się taka sytuacja, że rozstanie, roz, rozstajemy się, tak? Kobieta się rozstaje z mężczyzną, czy związek się rozpada, czy jakaś sytuacja, no i potem, cóż, no trzeba przejść do życia, trzeba przejść do, trzeba przejść do życia. Zaraz was zobaczę bardziej. Witam was. Momencik, o tak może. Będzie, będzie mi lepiej, tak. B, <laughs> nie wiem, kto tu jest, ale witam was bardzo serdecznie. Będę, będę kontynuował. Czyli rozstajemy się i potem, okej, no trzeba, jest jakaś czas, kiedy popłaczemy sobie, jest czas, kiedy, kiedy jest czas, kiedy popłaczemy sobie, kiedy, kiedy przeżyjemy to, to, to rozstanie, albo jest tak, że potrzebujemy jakiejś odskoczni, tak? No i są pomysły takie, żeby okej, to ja sobie pójdę na randkę, okej, klina, trzeba klinem za, e, e, zabić. E, okej. I teraz kiedy jest ten właściwy moment, tak? E, żeby zacząć randkować po rozstaniu? No tak, nie wiem, jakie macie pomysły, dziewczyny, napiszcie w komentarzu, jakie są wasze doświadczenia, jakie są doświadczenia waszych, waszych, yy, waszych znajomych. Natomiast ja chciałem powiedzieć o kilku elementach, które są, o kilku elementach, które są, które się pojawiają. Po pierwsze, Po pierwsze, w momencie, gdy, w momencie, gdy rozstajemy się i załóżmy, jesteśmy, kobieta jest tą, która zostaje zostawiona. Dlaczego to jest tak kluczowe, tak istotne? Dlatego, że kiedy kobieta jest, ten, kto jest zostawiony, cierpi bardziej. Nawet jeśli, nawet jeśli jest tak, że planujemy, kobieta sobie planuje, mówi, okej, no to ja już zostawiam, ja już chcę skończyć ten związek, ja już chcę to w końcu zakończyć. Natomiast, natomiast facet nic z tego nizowego, on to, on to robi, albo odwrotnie. To za każdym razem bardziej, bardziej cierpi ten, który, który właśnie zakończył tą, tą relację. I kurde, jak, jak, jak mógł? Jak, jak on mógł to zrobić? I teraz co się dzieje w takiej sytuacji? W momencie, gdy, gdy osoba jest zostawiona przez, przez drugą osobę, dlaczego ten w ogóle związek się rozstaje? Roz, związek, związki się roz, rozwalają dlatego, że nie mają, najczęściej jest tak, że osoby nie mają zaspokojonych potrzeb. Nie mają zaspokojonych potrzeb e, związanych z, z różnymi aspektami życia. I teraz w momencie, gdy ta kobieta zostaje zostawiona przez tego faceta, to jest deficytem wieloletnim, wielomiesięcznym, ale często wieloletnim deficytem i brakami, które, które tych, ten mężczyzna nie zaspokajał. Ona często dawała dużo, dużo, dużo dla tego mężczyzny, natomiast on, no my tak mamy, że jeżeli kobieta nam daje, troszczy się o nas, daje nam mnóstwo, no to my uznajemy, że po prostu tacy jesteśmy z natury po prostu chyba zajebiści i należy nam się to. I to wcale nie znaczy, żeby kobiecie, kobiecie w jakiś sposób oddawać to, co ona daje, choć w kobiecym świecie to inaczej wygląda, bo kiedy kobieta daje, kiedy kobieta daje, wówczas, kiedy kobieta daje, wówczas jest tak, że drugiej kobiecie, to ta druga kobieta już wie domyślnie, że, że ta, kiedy pierwsza przestaje dawać, to, to trzeba dać tej drugiej. I, i taka zasada wzajemności. My u nas facetów tego nie ma. Więc kiedy jest kobieta w tym deficycie, brakuje jej, czego kobiecie brakuje? Dziewczyny, napiszcie w komentarzu, jak myślicie, czego kobiecie brakuje po rozstaniu z facetem, jaki ma deficyt, czego jej brakuje? Ciekawy jestem, jakie jest wasze zdanie. Według mnie brakuje czułości, bliskości, brakuje miłości, brakuje wsparcia, brakuje poczucia bezpieczeństwa, brakuje e, czułości, brakuje tego, żeby e, Brakuje zaufania, brakuje rozmów, brakuje zrozumienia. Więc gdy takie, z takim deficytem kobieta się po, po, pojawia, no pojawia, mówiąc kolokwialnie, na rynku. No i co, te, co, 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 co wówczas się dzieje? Jest parę elementów. Ona myśli sobie, okej, to ja, żeby ten ból zagryźć, to ja zaszaleję sobie i pójdę, e, i pójdę na randkę. Okej, żeby, żeby ten ból po, po tym rozstaniu, żeby o tym zapomnieć, to ja sobie pójdę na randkę i będzie, e, i będzie mi lepiej. No tak, i to jest bardzo dobry pomysł, bardzo fajny. Tyle tylko, że wiąże, wiąże się z tym pewne niebezpieczeństwo. Bo wyobraź sobie, że załóżmy odżywiasz się zdrowo, jest wszystko pięknie, cudownie, same zdrowe rzeczy, nieprzetworzone i w ogóle, ale jedziesz od dwudziestu czterech <laughs> godzin, załóżmy autostradą i jesteś cholernie głodna, jesteś cholernie głodna. No i patrzysz po drodze, McDonald's. Czy myślisz sobie, nie, nie wjeżdżam tam, tam jest ohydne jedzenie. Pewnie masz rację, ale z drugiej strony głód jest tak wielki, że zjadłabyś konia z kopytami, więc niewiele się zastanawiając, po prostu trafisz, idziesz do McDrive'a i poproszę Big Maca i podwójnego z podwójnym serem i, i zjesz to. Czy potem się będziesz źle czuła? Pewnie tak. Natomiast e, nagle musiałaś zaspokoić głód. Tak samo jest w życiu, tak samo jest w relacjach z, z mężczyzną. Kiedy ty masz ten głód, jesteś z jednej strony ostrożna, bo nie chcesz, wiesz, jesteś poraniona, ale z drugiej strony jesteś głodna, głodna tego, żeby poczuć się kobieco, żeby... Um, <laughs> tak, błąd jest, widzę. Randkować, randkować. Oczywiście, że tak. Dziękuję, Magda. Magda Domańska, no proszę. A, kopę lat. Więc co zrobić w takiej sytuacji? Czy z jednej strony jesteś, jesteś na głodzie, a z drugiej strony ostrożna, zraniona, ale też łatwo cię, łatwo cię, mówiąc kolokwialnie, upolować. Bo kiedy znajdzie się ktoś, to dostrzeże to wszystko w tobie, przejdzie ten pierwszy, pierwszy, wiesz, pierwsze, przejdzie te pierwsze twoje, jak to się nazywa, <laughs> przejdzie te pierwsze, nie mogę się teraz skupić, bo cały czas, bo cały czas mam ten błąd na, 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 na stronie. No i tak to, jak faceta rozproszyć, tak? Jak mu po prostu zrobić dobry dzień, żeby o niczym innym nie myślał, tylko żeby myślał o, o tym. Zaraz wrócę do, do, do tematu. Natomiast to jest tak jak w, w takich, jedna z technik takich negocjacyjnych, kiedy idziemy na spotkanie, zresztą na randce też to można zrobić, choć to takie jest bardzo hardkorowe, i rozmawia mężczyzna z kobietą, czy kobieta z kobietą, czy, męż-, czy mężczyzna z mężczyzną. No i, i ta jedna strona czuje się zagrożona, nie, nie, jakby nie chce odwrócić uwagę drugiej osoby od, od kontekstu, od tego, od skupienia, więc wystarczy powiedzieć, gdy rozmawiacie normalnie, pięknie, fajnie, mówisz, co, coś tu masz na zębach, chyba sałata czy coś, ale spokojnie, nie, nie przejmuj się tym. I dalej kontynuujesz rozmowę. Zgadnij, o czym będzie myślała twój, o czym będzie myślał twój rozmówca. Ciągle tylko o tej, e, ciągle tylko o tej, o tej, o tej sałacie. Nie będzie mógł się skoncentrować zupełnie na rozmowie. Więc e, powoli, <laughs> powoli robiąc grę wstępną, staram się przejść do, do meritum, kiedy, kiedy kobieta i mężczyzna spotykają się i ta kobieta jest zraniona. E, brakuje jej tego, żeby poczuć się kobieco, brakuje jej tego, żeby poczuć się wyjątkowo, brakuje się tego, żeby, żeby ktoś ją wysłuchał, zrozumiał, żeby się zatroszczył, żeby mogła poczuć się jak kobieta, żeby mogła poczuć to wszystko, czego jej brakowało do tej pory. Ona tak naprawdę jest na takim głodzie, że nie, niewiele potrzebuje, ale, e, e, ale potrzebuje i wszystko będzie brała co, co po to, żeby, żeby to zaspokoić. Więc pojawi się mężczyzna, który potrafi ją słuchać, potrafi ją, daje, daje jej poczucie bezpieczeństwa, zrozumienia, daje jej poczucie tego, że, że, że jest piękna, że, że jest kobieca, że i to te wszystkie potrzeby za, z, jej zagwarantuje. Ona jeszcze go nie zna, ale nagle jest strzał, nagle jest taki dysonans, bo z jednej strony mężczyzna, z którym się rozstała, po prostu miał ją w nosie, nie troszczył się o nią, nie słuchał, miał ją w, była na samym końcu, a teraz nagle, nagle, wiesz, po rozstaniu i ona cierpi z tego powodu, bo ma wyrzuty sumienia, bo dzieci, bo tyle lat i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony się cieszy, że może już nie będzie marnowała czasu. No i, i pojawi się ktoś, to nagle w ciągu sekundy, w ciągu kilku minut, w ciągu godzinnej rozmowy daje jej to, co ona potrzebowała. Co wtedy ona sobie myśli, co ma w głowie? Wtedy jest cały galimatias. Napiszcie w komentarzach, czy miałyście taką sytuację. Napiszcie w komentarzach, co, co się dzieje w takim, w takim, w takiej sytuacji w głowie kobiety. Co, co, co wtedy zrobić? No i są, jest kilka opcji. Albo myśli sobie, znalazłam w końcu bratnią duszę, bliźniaczy płomień, znalazłam kogoś, kogo, kogo mogę, kogo mogę po, kogo chyba pokocham. No tak. Ale z drugiej strony, ale z drugiej strony, no i wtedy wchodzi w kolejne, wchodzi w kolejny mechanizm, który, który uruchamia całą lawinę hormonów miłości, jest ich, jest ich cały zestaw. No i ten, wtedy ten mężczyzna, mimo że na początku być może trochę się nam nie podobał, miał jakieś wady, okazuje się, że jest najcudowniejszy na świecie, jest najwspanialszy, chcesz się z nim spotykać, chcesz więcej, żeby ci dawał tego, w końcu jesteś głodna, a on ci po prostu daje na tacy to wszystko, czego potrzebowałaś. Za każdym razem jest cudownie, jest pięknie. No i, no i e, chcesz się z nim spotykać i troszeczkę się niestety wkręcasz. Troszeczkę się wkręcasz. Te wkręcanie daje, daje to, że to wkręcanie daje to, że, że przestajesz racjonalnie myśleć, że tre, zaczynasz się dobrze czuć. No tak, bo, bo wyjście z, z sytuacji, gdy zostałaś zostawiona albo z, rozstałaś się, gdzie jest ból, cierpienie, dyskomfort, poczucie winy i mnóstwo innych emocji, do tak naprawdę kwantowego skoku po drugiej stronie, gdy jest, gdzie jest mężczyzna, który daje, zaspokaja twoje potrzeby, dla którego jesteś e, ważna, dla którego ty jesteś, czujesz się najważniejsza, w końcu cię rozumie, słucha, dba o ciebie, troszczy się. E, Co się dzieje w twojej głowie? Mówisz sobie i czujesz się doskonale. Człowiek jest stworzony do tego, żeby czuć się doskonale, więc jeżeli spotykasz kogoś i, i czujesz się przy nim dobrze, no to chcesz więcej tego, te, te, tego dobrości, zwłaszcza że tyle lat byłaś po prostu na głodzie, zwłaszcza że tyle lat cierpiałaś, zwłaszcza że tyle lat e, <clears throat> zapominałaś o sobie, a nikt nie chciał pamiętać o tobie. Więc e, myślisz sobie, chcę tego więcej, chcę tego więcej. E, już czuję, że go chyba się w nim zakochałam. Dostaję wszystko, co potrzebuję. No i to jest niebezpieczne, bo tak naprawdę tego faceta jeszcze nie znasz. Tak naprawdę tego faceta jeszcze nie roz... Nie wiesz, kim on jest. W tej chwili to, co potrzebujesz, to, co dostałaś, to dostałaś zaskoczenie, przeskoczyłaś na drugą stronę płotu i, i dostałaś cały pakiet hormonów miłości, które sprawiają, że czujesz się jak na haju. Jaki jest tego efekt? No tak, powiem wam kiedyś John Gray, u, u którego wiele lat się uczyłem, e, mówił, mówił o takiej sytuacji. Jeśli spotykasz, e, wchodzisz do pokoju, spotykasz mężczyznę i <laughs> tak mówiąc to kolokwialnie albo tak ładnie, i pojawia się i czujesz od razu, że ci się podoba, a on to mówi, że masz kisiel w majtkach i po prostu od razu to jest najwspanialsza osoba na świecie, a choć jeszcze paszczy nie otworzyła, jeszcze nie, nic, nic, nic nie powiedziała, jeszcze nic o tym nie wiesz, a już chcesz, już, już jest, już jest po prostu twój, Już podoba ci się? To pierwszą rzeczą, którą powinnaś zrobić, to uciekać od tego faceta jak najdalej. Dlatego, że to nie jest twój rozum, to nie jest twoja dusza, to nie jest twoje, twoje potrzeby. To tylko i wyłącznie hormony. Nic na ten temat nie wiesz. Nic na temat twojego faceta, jego historii, stosunku do ciebie, a, a, a już masz takie odczucia. To są po prostu hormony. Więc żeby u, żeby yy, to w takiej sytuacji, co w takiej sytuacji się dzieje? Często mężczyzna taki e, spotyka, e, gdy on się czuje tak, e, gdy sprawia, że się czujesz tak wyjątkowo, zaczyna z tobą rozmawiać, ale ty chcesz tego więcej. I są dwie opcje. Albo chcesz tego tak więcej, że trochę sprzedasz siebie, mówiąc tak w cudzysłowiu, no i chcesz więcej bliskości, czułości, zaczyna się całować, przytulać, e, jakiś seks, ty się zbliżasz jeszcze bardziej. No i czy związek z tego będzie? No, prawdopodobnie statystycznie nie bardzo, dlatego że, że ten, fa- ten facet, po pierwsze jeszcze go nie znasz, powinnaś poświęcić ileś więcej czasu, a to, co się dzieje, to są tylko twoje instynkty i twoje hormony zaczynają szaleć. Więc, więc co w takiej sytuacji zrobić? Po rozstaniu facet, co, co jeszcze facet ma w głowie? Facet ma w głowie to, że ty, ty, nagle ty chcesz coraz więcej z nim spędzać czasu, coraz więcej chcesz od niego uwagi, coraz więcej masz oczekiwań wobec niego. Więc ten facet chce, na początku jest fajnie, a potem ciebie jest troszeczkę jakby za dużo, więc zaczyna się ukrywać, zaczyna lawirować, ty bardziej ciśniesz, on przestaje dzwonić. Nie wiem, czy miałeś taką sytuację, że spotykasz faceta, jest cudnie, pięknie, pięknie, wspaniale, a nagle on przestaje się odzywać, przestaje dzwonić do ciebie, przestaje, e, e, przestaje zwracać uwagę, coraz mniej ma czasu, coraz nie macie o czym rozmawiać. Napisz w komentarzu, czy takie sytuacje się po, pojawiały. Jak się wtedy czujesz? Zaczynasz walczyć o niego, mówisz, o, co się stało? Dlaczego? Powiedz mi, co się stało, już ci się nie podobam i tak dalej, i tak dalej. Pamiętaj, to są emocje. Tak samo emocje, boisz się kolejnego odrzucenia. Właśnie jesteś po rozstaniu. Właśnie spotkałaś osobę, która ci zaspokoiła twoje potrzeby i nie chcesz tego stracić. Nie chcesz kolejnego rozstania, mimo że to trwało tydzień czy dwa tygodnie, ale nie chcesz znowu cierpieć. Co takiego jest znowu galimatia z głowie? Ten facet będzie uciekał. Im bardziej ty naciskasz, tym będzie bardziej uciekał. Dlaczego? Dlatego, że my faceci nie chcemy, my faceci chcemy zdobywać kobiety, natomiast nie chcemy, żeby, żeby ta kobieta cisnęła, żeby ta kobieta cisnęła i, i nam się troszeczkę narzucała, bo z naszej perspektywy tak to wygląda. Albo my po prostu chcemy, chcieliśmy mieć fajny seks i to był nasz sposób do, do tego, żeby uwieść tą, tą kobietę, albo sprawić, żeby czuła się, albo sprawić, żeby e, poznamy się, ale, że tak powiem, pobzykamy, bo to nic nie szkodzi, ale specjalnie nie wiążemy się z, z, tą, z tą drugą osobą. Jeśli wiesz, co mam na myśli, to e, ale te historie bardzo często się powtarzają. Więc e, konkludując, jeżeli jesteś po rozstaniu, e, kiedy zacząć randkować? Po pierwsze, wtedy, kiedy masz zamknięty etap, kiedy przeszłaś żałobę. Daj sobie czas na to, żeby żałobę przejść. Nawet jak jest ciężko, nawet jak jest cholernie ciężko, to daj sobie czas, żeby, żeby nie przeskakiwać ze związku w związek. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, pamiętaj o tym, że im bardziej jesteś zraniona, im bardziej jesteś na głodzie, tym bar- łatwiej cię złowić, tak? Jakie ryby się łowi? Głodne, a nie e, głodne, a nie takie, które są, które, nie takie, które są najedzone. Więc to jest, e, to jest kolejna rzecz. E, I kiedy, więc kiedy iść na randkę? Kiedy zacząć te randki? Po pierwsze, zamknij przeszłość. Zamknij tą przeszłość. Musisz być gotowa. Nie możesz na przykład spotykać się z innymi po to, żeby zabić, zabić ból, żeby był ten facet klinem. Nie możesz spotykać się z kimś po to, bo żeby poczuć się dobrze, bo tak bardzo cierpisz. Nie może to być alternatywna droga, bo kiedy sama nie jesteś, jakby nie jesteś wyleczona, to jesteś podatna na, na zranienia i tych zranień będzie dużo. Potem efekt jest tego taki, że, że powiesz, e, faceci wszyscy do dupki, wszyscy chcą mnie zranić. I, i będziesz miała rację. Natomiast tylko dlatego, że popełniłaś kilka e, kroków. E, Co w tym da, co, co, co z tym zrobić? Jak do tego podejść? Jak e, zakończyć związki? Jak e, pozbyć się e, tych, e, pozbyć się, to nie jest dobre określenie, jak e, przejść te emocje i jak być gotową na związek. E, O tym będziemy mówić na, na takim warsztacie pięciodniowym, więc zapraszam Was na warsztat pięciodniowy, który w opisie jest link w w w kropka gotowa na związek kropka p l. Zapisz się, zapisz się na ten bezpłatny warsztat. On nie będzie od poniedziałku, dlatego że tam data jest jeszcze poniedziałkowa, natomiast będzie za tydzień, dlatego że teraz dostałem mnóstwo wiadomości, że, że, że święto, że wyjazd, długi weekend i tak dalej. Więc e, będzie, będzie później. I tam w ciągu pięciu dni będzie, będzie, jest cały program o tym, jak, e, e, jak być gotową na to, żeby przyjąć drugą miłość. Bo wiesz, możesz, ta twoja miłość cudowna, wiesz, związki się rozstają, roz, Pojawiają się i znikają i, i, i być może tak ma być, bo jesteś w związku z kimś po to, żeby czegoś doświadczyć albo pozwolić komuś coś doświadczyć, albo żeby mieć dziecko. Jakikolwiek powód jest, my tego nie wiemy. Ja uwielbiam takie powiedzenie, że pomysłowość boska znacznie przekracza ludzką wyobraźnię. Natomiast e, musisz, e, musisz mieć gotowość, bo kiedy nie będziesz miała gotowości na związek, kiedy nie będziesz gotowa na związek, wówczas wówczas, żeby ta miłość deptała ci po, po palcach, to i tak nic z tego jej nie zauważysz. I tak nie dostrzeżesz, że to jest ta, ta właściwa osoba. Więc pozwól sobie na to, by przejść proces, by dowiedzieć się, jak być gotową na związek, jak zamknąć przeszłość, jak nauczyć się mężczyzn, jak do, zrozumieć, dlaczego ten związek się rozstał. Tam jest cały program pięciodniowy. Więc zapraszam Was bardzo, dziewczyny, serdecznie. W W W Gotowa na Związek, link jest w opisie. Pięknie, dziękuję Wam bardzo. Cieszę się strasznie bardzo mocno, najmocniej na świecie, że, że, że wróciłem do Was po, po różnych awariach. Będzie tego więcej. Zapraszam Was, postaram się teraz każdego dnia coś, coś fajnego nagrywać, natomiast w poniedziałek będzie bardzo fajny projekt, który, który, o, o którym, w którym uczestniczę z moim gościem, który, gdzie będziemy mówić o projekcie Kobieta Mama, czyli dla, dla mam. Jak sprawić, żeby, żeby nie doprowadzić do rozstania, żeby skupiając się na macierzyństwie, jak, jak, jak randkować mając dziecko i tak dalej, i tak dalej. O tym będzie i będziemy cyklicznie o tym rozmawiać. Słuchajcie, zadajcie mi pytania, ja teraz popatrzę na komentarze. Oczywiście <laughs> Magda, dzisiaj zrobiłaś mi po prostu dobry, dobry dzień. E, dziękuję ci bardzo, będę <laughs> czytał. Będę czytał bardziej, będę to, no nieźle. Pozdrawiam, pozdrawiam ciebie. Anetka, no nieraz, nieraz się zdarzyły takie sytuacje. Magda, mądre rzeczy, Grzegorz, tym bardziej, że bardzo często zachowuje się mężczyzna w stylu e, e, unikatowym. No tak, e, słuchajcie, Magda robi cudowne rzeczy, więc polecam, e, polecam was bardzo serdecznie. Znajdźcie sobie Magdalena Czaja na Facebooku czy na Instagramie. E, naprawdę e, cudowna kobieta i cudowne projekty e, robi. E, Magda, <laughs> dziękuję ci bardzo.
Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam was jutro. Nie wiem, jaka pora będzie właściwa, ale o jakiejś porze to muszę ustalić, żeby były te spotkania. Oczywiście będą dostępne na YouTubie czy na, czy na, czy na Facebooku. Natomiast wam bardzo serdecznie dziękuję za, za dzisiejszą wizytę, za to, że jesteście, za to, że jeszcze pamiętacie o mnie <laughs> i życzę wam pięknego wieczoru. Ale się cieszę. Buziaki, życzę wszystkiego dobrego i do jutra, do jutra. Pa, pa.